Widzowie, witam w kolejnym klipie wideo. Ciągniemy teraz rybę. dwunasta trzydzieści dziewięć. Chyba zbyt nic dużego to nie będzie. Jakieś malutkie gówienko to chyba będzie, widzowie. O, trawianka, widzowie! Siedzi wreszcie ta trawianka. Siedzi wreszcie trawianka. Dobra, widzowie, widzimy się za chwilę przy kolejnej rybie. Elo! Widzowie, tak właśnie się zachowuje Azurek. Nie wiem, czy wy to słyszycie, ale dobra, widzowie, siedzi ryba. dwunasta pięćdziesiąt pięć.
No siedzi, no. Kołowrotek ci się zacina, no.
Mi się kołowrotek nie zacina, tylko mi się telefon zacina. Mało mi w kosmos nie, nie, nie wyleci.
I wiesz czego, wiesz, o czym myślę teraz, czy, czy nie zacząć? Wiesz, wiesz o czym tematu?
O, okonek widzowie. Dobra, widzimy się za chwilę przy kolejnej rybie. Elo. Dobra, widzowie, jest jakaś ryba. trzynasta zero jeden, widzowie. Jest to, widzę, chyba coś większego, bo ładnie gnie wędkę. Ale zobaczymy, widzę, co będzie. trzynasta zero jeden, nie wiem, czy...
Kurde, gdzie jest to nagranie?
Jakie nagranie? Nagrałeś coś? Nic mi nie wysyłaj, bo ja teraz gram. A jak jeszcze mi wyślesz, to będę miał takie lagi, że mnie z gry wywali. Chwila, widzowie, co ja mam? Mam chyba, widzowie, medalowego albo unikatowego karasia złocistego. Jest, widzowie, medalowy karaś y, pospolity, czyli ten taki złoty. Ale dobra, widzowie, nie przedłużamy. Ogółem to, widzowie, na rzece Dnipro karasie pospolite są, a, są in medale i unikaty tylko. Nie ma pospolitych, są tylko, widzowie, medale unikaty. Także tu, widzowie, się łapie y, te karasie pospolite, łapie się albo medala unikata, dob-, albo unikata. Także dobra, widzowie, zaczynam, widzowie, kolejną rybę. My się widzimy, widzowie, jak już tą rybę będę wyciągał. Elo. Dobra, widzowie, wyciągamy tą rybę pomału. Azurek się ze mną rozłączył. Ogółem to mam takie, widzowie, lagi, że nie wiem. Nie mam pojęcia, są tak potężne lagi, że nie wiem. Jest, widzowie, chyba kolejna trawianka. A nie, jednak widzę ukleję. Dobra, widzimy się za chwilę. O! Mistrz płoci, trzy, widzowie. Kurde, widzę, szczerze, mam tak potężne lagi, że wytrzymać nie mogę. Mam, widzę, tak potężne lagi, że nie mogę wytrzymać po prostu, widzowie. Nie mogę, widzę, wytrzymać. Jak złap określoną liczbę płoci? Przecież ukleja to nie jest płotka, ale chyba z rodziny płotki jest. Czekajcie, ile mam bitcoinów? dwadzieścia osiem. Dobra, widzowie, ja łapię dalej. My się widzimy za chwilę. Eluwa, cześć, elo, widzimy się za chwilę. Dobra, widzowie, kładę tą wędkę i mam chyba, widzowie, tak, nie będzie, widzowie, ryba na wędce numer jeden. Czyli tej takiej z mniejszym hakiem na trawiankę. Także dobra, widzę, zaczynamy tą rybę. My się, widzę, widzimy, jak już tą rybę będę wyciągał. Elo. Dobra, widzę, wyciągam tą rybę. trzynasta jedenaście branie. Jest to, widzę, kolejna ukleja. Dobra, widzę, widzimy się za chwilę przy kolejnych rybach. Widzę, coś mi chyba weźmie za chwilę.
Mm? To nie wiem, gdzie. Widzimy się za chwilę przy kolejnej rybie. Elo. Dobra widzowie. Coś bierze. Czekamy widzę na branie. Wędka zarzucona. Jest widzę znowu branie na wędce numer jeden. Są widzowie, jak być może sami widzicie, takie potężne lagi, że widzę, nie wiem, nie da się tego znieść. Są widzę takie same lagi, jak były z początku samego mapy. Nie wiem, widzę co jest. Wczoraj tak pięknie wszystko działało, a teraz widzę, są takie lagi, że się tego znieść nie da. I to widzę się dopiero dzisiaj zacią- zaczęło. Nie wiem czemu widzowie. My polujemy, my się widzimy za chwilę. Elo. Dobra widzę, coś siedzi. Jestem ciekaw co jest. Jest to widzowie... Nie wiem co to. Coś małego białego. Karaś widzę. Dobra, widzimy się za chwilę przy kolejnych rybach. Dobra widzowie, coś bierze. Dwie ryby są widzowie. Tu nie bierze, ale tu jest widzę na pewno ryba. trzynasta dwadzieścia siedem widzowie. Zaczynamy tą rybę, są mega lagi. O, widzę, coś ładnego będzie chyba. Coś ładniejszego widzę będzie. Dobra widzę, ciągniemy. Będzie to widzę coś ładniejszego, to jest pewne. Naprawdę widzę, już ładnie walczy. Krąp widzowie! Unikatowy krąp chyba będzie. Jest widzowie unikatowy krąp. Kilogram trzysta. Azurek, graty, gratuluj mi.
Gratuluję, gratuluję.
Unikatowy krąp, kilogram trzysta, jest!
Aha.
Unikatowy krąp, kilogram trzysta. Ładny.
Wiesz, że na, wiesz, że na odcinku słychać, że powiedziałeś mi, żebym ci gratulował?
Co?
Wiesz, że na odcinku słychać, że mi powiedziałeś, żebym ci gratulował?
No tak, no wiem, no ale co w tym złego? No powinieneś pogratulować. Ładnego krąpia złapałem i to unikata.
Unikat zawsze unikat.
No. Ale powiem ci, że takie lagi mam, to ja żeby zrobić jednego screena, to ja muszę robić trzy razy screena tej samej perspektywy, żeby mi jednego zrobiło, co nie?
Aha.
Dobra widzowie, ja robię screeny, my się widzimy za chwilę w kolejnym klipie wideo. Kurde, dwa F P S-y, no ale lagi. Dobra widzowie, widzimy się za chwilę.